Witam moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Popo. A to jest kolejny materiał z gry Need for Speed Most Wanted. I dzisiaj sobie pojeździmy troszkę Nissanem G T R. Tak się prezentuje w całości. I tradycyjnie brzmienie.
Autolog alert.
Bardzo fajnie. Okej, czy my tu mamy coś do niego odblokowane? Mamy opony terenowe, widzę. Troszkę musiałem chyba nim pojeździć. To sobie zamontujemy. Nitro mamy, ok. Nadwozie wzmocnione mamy. Skrzynia biegów. Hmm, tutaj jak widzicie, jakbym chciał odblokować sobie skrócenie biegów na przykład, <clears throat> co daje lepsze przyspieszenie, to muszę... Kurde, czemu to tak szybko znika? To nam fajnie podpowiada, że muszę ukończyć zawody Downgraded na pozycji drugiej. To co sobie, może pojedziemy te zawody. To są te zawody, one są trudne dosyć. Ale co tam? Rozpocznij wyścig. Jechałem już ten wyścig innym samochodem, Nissanem jeszcze nie jechałem. Ale trzeba odblokować sobie właśnie te krótsze biegi. Cel to jest sto sześćdziesiąt kilometrów średnia prędkość, no dobra.
Może mi się uda, pod warunkiem, że nie wykaszczanie zbyt często. Ach. Dobrze, że te słupy można kłaść. A nie są takie, że jak się przypierdoli, to się w miejscu staje, bo byłoby nieciekawie. No proszę, proszę. Aż dwa mody sobie odblokowałem. Super prędkość, sto dziewięćdziesiąt osiem na godzinę średnia. Ok, skrócenie biegów zamontujemy. Nadwozie aero również, bo to wpływa na przyspieszenie i prędkość maksymalną. Oczywiście na plus. Troszkę na sterowności traci, ale co tam. Fajnie na wolnych obrotach też mruczy. Eee, Okej. To co, może jeszcze jeden wyścig? To też nam fajnie zaznacza właśnie takimi ukośnymi kreseczkami po lewej stronie, jeśli jakiś wyścig już jechaliśmy i mamy zaliczone na złoto bądź na srebro. To jest właśnie taka informacja. Wydłużenie biegów za pierwsze miejsce. No proszę, no to może sobie pojedziemy ten Sport Sprint. Akurat już też innym samochodem ten typ wyścigu jechałem. Jak widać, jestem na razie na pierwszym miejscu na liście znajomych. Te wstawki filmowe, tych, których jeszcze żeście nie widzieli, to będę zostawiał, a pozostałe, które już tam były w jakimś materiale, to będę po prostu przewijał. A niektóre są naprawdę ciekawe. No to ciśniemy.
Wynocha. Cholera, naokoło chyba pojechałem sobie. Mam nadzieję, że tam nie było checkpointu. Na całe szczęście nie. No skubanie, widzieliście to? Jaki brutal? No chodź, chodź. Aj, aż większą prędkość mam. Tak cię zaraz dopadnę. Wypadł. Ach, poszedł, pięknie, o to mi chodziło właśnie. Jak, jak pewnie żeście zauważyli, już mi znacznie lepiej idzie i drifty, i ogólnie sama jazda. Dlatego, że sporo godzin już, no proszę, znowu dwa mody odblokowane. Ech, żeby nie zapeszać, chyba we formie jestem dzisiaj. <laughs> Nie no, właśnie już wczułem się troszkę w ten model jazdy. Wydłużenie biegów, hmm, prędkość maksa, ale przyspieszenie na razie nie, może nie będziemy tego montować. Wzmocnione podwozie, hmm. Na razie też nie. Widoczki są bardzo ładne. A propos, jeszcze wspomnę wam tak odnośnie optymalizacji gry. Optymalizacja, z początku nie miałem zdania, ale teraz już mam zdanie wyrobione. I powiem wam szczerze, że optymalizacja tej gry jest w czarnej dupie. Tak, dokładnie. Criterion Games się nie popisało w ogóle. Silnik graficzny tego Need for Speeda jest dokładnie ten sam, na którym robili ym, <clears throat> poprzedniego Need for Speeda Hot Pursuit. To jest dokładnie ten sam silnik graficzny, z tym, że tutaj jest troszkę zmodyfikowany i ulepszony. No i niestety ta optymalizacja naprawdę nie popisali się. Spadki F P S-ów są masakryczne w niektórych momentach, jakieś lagi czy coś w tym stylu. Czytałem też trochę tam na forach, dużo ludzi właśnie narzeka, że jest skopana z optymalizacja do dupy i tak dalej. Wiem też, że na dniach ma wyjść jakaś łatka, jakiś patch poprawiający trochę tą optymalizację. Mam nadzieję, że doprowadzą ją <clears throat> na tyle, że gra będzie naprawdę chodziła płynnie, bo no bez przesady, ale żeby na G T X sześćset osiemdziesiąt nawet były spadki F P S-ów, to jest niedopuszczalne. No karta za dwa tysiące złotych i, i spadki F P S-ów w takiej grze, no sorry Winnetou, ale tutaj nie ma jakiegoś przełomu graficznego. Owszem, jest, ładnie jest to wszystko zrobione, tak jak już wspominałem wcześniej, ale no to naprawdę powinno chodzić zdecydowanie lepiej.
Okej. Co ja tu chciałem jeszcze, bo się rozgadałem strasznie. Nie zmienić auto, tylko jeszcze jeden wyścig sobie pojedziemy ten. I będę już miał zaliczone. Tylko niestety tu musimy dojechać. Ło! Jeps. <laughs> Myślałem, że przepaść. Oj fuck, siedem kilometrów. Zobaczę, ile ogólnie cały filmik będzie miał. Być może ten przejazd wam oszczędzę. Ta gra ma coś w sobie, że chce się w nią grać, naprawdę, mimo tej kiepskiej optymalizacji i, i tych fixów z F P S-em. Naprawdę chce się w tą grę grać. Sprawdzałem nawet ustawienia graficzne na minimum, na low, wszystko. To, co się dało wyłączyć, co zrobiłem off, a, a reszta to, co się nie dało off zrobić, no to zrobiłem na, na najniższe ustawienia i muszę wam powiedzieć, że nawet na najsłabszych ustawieniach graficznych ta gra się prezentuje bardzo ładnie. Wiadomo, że na ultra jest dużo efektownie, jest więcej refleksów świetlnych i ogólnie jest ładnie to wszystko wygląda, ale naprawdę nawet jeśli ktoś ma słabego kompa, to polecam do zakupu gry, bo naprawdę zabawa jest przednia.
Just had a car run by me at high speed. Moving to intercept. Probable code three.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned. ten four, we're going to need a vehicle description. Dispatch to all units in code three. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Oj, chyba miałem na dół zjechać, tak. Nie w tą stronę, no. Chciałem fajnie, efektowny nawrót zrobić, ale nie wyszło. Ja gram w tej chwili, powiem wam szczerze, na średnich ustawieniach graficznych. Część opcji mam tych wodotrysków powyłączane na off i gram na średnich, dlatego żeby nie mieć tych drastycznych i masakrycznych spadków F P S-u, bo mnie to po prostu doprowadza do szewskiej pasji. To raz, a dwa, przy wyścigach takich szybszymi samochodami, gdzie o, rozwija się prędkości już pod, podchodzące pod trzysta na godzinę, nawet przekraczają, przekraczające trzysta na godzinę, to uwierzcie mi, to już się wtedy jedzie na fuksa przez miasto, a jak jeszcze gra fiksuje i F P S-y lecą w dół i, i są jakieś dziwne zacięcia, to, to w ogóle rozgrywka wtedy traci jak gdyby swój, no swój fan z tej gry, no człowiek się tylko wkurza niepotrzebnie, klnie i ma ochotę wyłączyć tą grę, no i tyle. Aj, za szeroko. Ale no, przydałoby się naprawdę, żeby ten F P S tutaj, tą łatkę poprawili, wypuścili jak najszybciej i poprawili to. To jest do góry będzie czy na dole, bo nie wiem. O i tutaj chyba okej. Pagani, ja mam to Pagani już, tak? Tak, mam. Pagani Huraja. O, a propos jednego z moich kolegów, chciałeś mocne auto. To możesz sobie tu popatrzeć, no. Tak wygląda Pagani Huraja. Ale jak brzmi i jak jeździ, to pokażę w innym filmiku. Okej. Jesteśmy na miejscu. Chyba z moich znajomych nikt jeszcze nie jechał tego, tego wyścigu. To sobie przejedziemy i zobaczymy. No to ogień na tłoki. I ciśniemy. Skoki są tu też bardzo efektowne. Niektóre trasy, jak już się jedzie kilka razy albo kilkanaście razy i się trochę je pozna, to też jest duże ułatwienie, bo wiemy, gdzie będzie zakręt i tak dalej. Widzicie tą prędkość? To po prostu wszystko tak miga, że czasami mam wrażenie, jakbym jechał ze zamkniętymi oczami. Aj, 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 myślałem, że przywalę. Aha, w tych wyścigach Most Wanted ja wam za dużo nie pokazywałem ich, ale to nie znaczy, że jeszcze nie pokażę. <clears throat> O kurde. Chwilę, muszę się skupić.
Nie pokazywałem wam tych wyścigów, ale może wam pokażę, o co chodzi. Z tym głównym rywalem, z którym walczymy i później możemy jego auto przejąć. To też są takie śmieszne fiksy, że na przykład weźmiemy go, wyeliminujemy, czyli wyrzucimy go z trasy albo wpieprzymy go na czołówkę z jakimś innym botem. I widzimy na minimapce, jak się bardzo szybko oddalamy od niego, a za chwilę on jest dosłownie spawnuje go dziesięć metrów za nami.
Dispatch, I have a ten forty-four, street race in progress.
To też jest trochę źle rozwiązane, bo skoro takiego gościa żeśmy wyeliminowali, to...
Copy that. Advise of suspect details. I'm updating M D C with pursuit status.
O fuck. To nie ma prawa nas praktycznie dojść, no chyba że my gdzieś wykaszczanimy. A jego spawnuje dosłownie dziesięć metrów za nami na ogonie zaraz i, i zabiera się do
Watch for them breaking away.
ten four units are en route.
wyprzedzania. No ale okej, no można to wybaczyć tej grze.
Racer just crashed, just wiped out. This is a definite ten forty-four.
Ja już z tej listy Most Wanted mam wszystkie samochody odblokowane, także
Have we got these guys on file? Over.
ten four, duty will authorize.
pokażę wam na zasadzie powtórzonych wyścigów.
Highway two. Dispatch ten forty-two, attempting intercept. Over. Dispatch, the suspect.
Tactical units are now in place.
Copy that.
O, w mordę. Nie było czasu, żeby poszukać luki i ominąć blokadę, ale...
Dispatch, requesting authorization to continue pursuit of ten forty-four.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
That's ten four, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle. Dispatch, pursuit is continuing. They're still racing, over. Dispatch, run vehicle descriptions as possible stolen.
Ach, te drifty są tu przepiękne. Swoją drogą też ten Nissan bardzo ładnie brzmi.
All units, I'm on the second vehicle. Do we have confirmation on third and fourth? Over.
O, nie tak, popo.
ten four, clearance approved.
No i proszę, trzy mody aż odblokowałem, czyli musiałem całkiem nieźle pójść. trzy czterdzieści trzy czas. No i mamy opony wyścigowe. Bardzo mnie to cieszy, od razu instalujemy. E, dopompowywane nie, nie chcę na razie. No i lekkie nadwozie jak najbardziej. Ok, teraz musimy jeszcze zwiać gliniarzom.
Dispatch, race is broken up and maintaining pursuit. Uh, Dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter.
Wow! To nie powinno chyba być zbyt trudne.
Dispatch, I'm returning to last known to search for code three suspect. All on route, back up to divert to perimeter.
A, już, już żeśmy uciekli.
We're starting grid by grid. Over.
Taki ładny Nissan i taki poczeskany.
Copy that. Advise of location, over.
Okej, moi drodzy. To by było na tyle dzisiaj z Need for Speeda. Ja zapraszam oczywiście do kolejnego materiału już jutro i kolejny samochód. Także trzymajcie się. Na razie.